Cześć, witam serdecznie wszystkich. Mamy kolejny poniedziałek, dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli zaczynamy kolejne zakupy. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie na tym filmiku, to nie jest porada inwestycyjna, tylko i wyłącznie moje zdanie i decyzje powinniście podejmować samodzielnie, tak? Teraz szybko przejdziemy sobie na telefon. Zrobię zakupy dzisiaj, dzisiaj wszystkie Bitcoin, Ethereum i reszta altcoinów. Także szybko zrobię zakupy na, na telefonie, a później przejdziemy sobie tutaj na wykres, omówimy trochę wykres, zaznaczymy wszystkie zakupy, sprawdzimy portfele i powiem jeszcze dodatkowo o jednej, jednej ciekawej rzeczy. Także przechodzimy do zakupów. Ok, jestem już u siebie na telefonie, na aplikacji Binance. Link do giełdy macie, macie w opisie tego filmiku. Jeśli ktoś nie ma jeszcze konta, może sobie tam właśnie założyć. No i teraz przechodzimy szybko na transakcję. Tutaj muszę, muszę sobie wymienić e, po prostu euro na U S D T, bo robiłem wpłatę ostatnio euro i to chcę sprzedać po cenie tej dwieście dziesięć dolarów. Ok, wchodziłem, wpłatę robiłem trochę więcej, żeby też mieć na przyszłość, ewentualnie jakby się coś osunęło, żeby mieć pod ręką. Dobra, i przechodzimy od razu Bitcoin. Zlecenie rynkowe ustawiamy, żeby się oczywiście nie, mm, nie mieć problemu z tą ceną, że ona tu ucieka. Także lecimy. Bitcoin na zadyszkę. Ethereum, B N B, Dota, Uniswapa, Linka i Sanda. Ok, zakupy mamy zrobione, e, także mm, jeszcze mam dziesięć dolarów na koncie U S D T, także muszę sobie zobaczyć jeszcze na portfelach, jak to tam wygląda, jaka jest średnia cena. E, jeśli będzie dużo poniżej średniej, to może zrobię zakupy, ale jeszcze do końca nie wiem, może, może jeszcze poczekam z tym.
na określenie się trochę bardziej ceny. Jak coś spadnie w dół, to wtedy może bym bardziej dokupił, żeby jeszcze niżej uśrednić tą cenę, a jak pójdzie do góry, to wtedy już będę wracał bardziej w entry, także, także nie będzie potrzeby. Eee, także zobaczymy to, tak jak mówiłem, jeszcze na portfelu. Teraz już zakupy zrobione, przechodzimy na komputer, na wykres, zaznaczymy to sobie szybko jakoś i, i zobaczymy, jak tam portfel wygląda. Ok, jestem z powrotem na komputerze. Zakupy zrobione, tak jak widzieliście. E, może jednak nie będę tu zaznaczył na wykresie, tylko zrobię sobie to później poza, poza nagraniem, żeby też teraz nie przedłużać i tu nie zanudzać. Przejdziemy sobie do projektu Hossa, tutaj zobaczymy statystyki i tutaj sobie dodamy transakcję, wtedy e, lepiej nam to, znaczy zobaczymy sobie, jak to tu wygląda i tak dalej. Nie będziemy się e, skupiać na, na zaznaczaniu na wykresie. Ok, aktualnie mm, co? Bilans totalny mamy trzysta pięćdziesiąt dolarów. <clears throat> Aktualna strata około siedem przecinek sześć procent, co daje nam dwadzieścia sześć dolarów straty, tak? Na całym portfelu. Tak jak tu widać, wszystkie projekty są, są na minusie. Co ciekawe, ostatnio dosyć to fajnie wyglądało, teraz rynek znowu spadł i jesteśmy na minusie. Dobra, także dodajemy każde transakcje po kolei. Tutaj mamy Bitcoina. Dobra, w sumie jeszcze dodamy sobie Tethera. Chociaż tego Tethera to ja tu muszę, muszę y, zmienić po prostu przy tych zakupach, co tam są, to go, y, to go stąd muszę wywalić. C R O jeszcze dodam sobie później. Muszę sprawdzić na portfelu, ile tam w tym tygodniu y, wpadło. Czy tam w sumie w dwóch, bo już nie wiem.
Jak to ostatnio robiłem. I teraz tak, co tu nam wyszło? No trochę większa strata. Procentowo też trochę więcej. Ok. Także tak to wygląda. Na ten moment zainwestowane mamy czterysta dwadzieścia pięć dolarów. Ok, przejdziemy sobie teraz na, na co? Na inne zagrania, tak? <clears throat> Ten Aptos mi wleciał na portfel długoterminowy, także stąd też go będę musiał usunąć. Zobaczmy sobie tutaj Bitcoina, te transakcje, co, co właśnie mówiłem. E, także tak, przy tych zakupach średnia cena to jest siedemnaście osiemset dwadzieścia dziewięć. Teraz aktualna cena jest siedemnaście sto piętnaście. Ja sobie zobaczę sto szesnaście. Odbija tu sobie, tutaj sobie dosyć ciekawie od tej środkowej wstęgi Bollingera. E, nasza średnia, <clears throat> znaczy moja średnia siedemnaście osiemset, czyli jest coś, coś tutaj. E, czy tym zakupem coś więcej ja obniżę tą średnią? Wydaje mi się, że niewiele. Może gdzieś tutaj kawałek, także, także za bardzo mi się to chyba nie opłaca, acz tym bardziej, że, że widać, że ta cena tu odbija i może, może w tym momencie przebić gdzieś ten opór i pojawić się tutaj wyżej, <clears throat> gdzieś bardziej przy mojej właśnie cenie zakupu. Także na razie to zostaje, tego nie ruszam. dziesięć dolarów zostawiam na jakieś spadki. E, tutaj jeśli, jeśli to z tego wyklaruje się jakiś fajny zysk, na wykresie pojawi się też opcja, opcja dobrej, dobrego oddania, także, także wtedy będę to robił. Tutaj tak jak widać jedna pozycja jest na, na zysku niewielkim, a te dwie są na stracie, tak. To jest tylko trzydzieści dolarów, także widać, jakie tu są mm, kwoty, nie? Ok, także to mamy wszystko uzupełnione, widać, jaki tu jest stan tego portfela i tak dalej. Przejdziemy sobie właśnie teraz na wykres e, i teraz właśnie chciałem Wam tu troszkę opowiedzieć o, o tym, że po prostu mamy teraz fajny okres na zakupy i takie coś zdarza się tylko co cztery lata, czyli to jest naprawdę, naprawdę dobra, dobra okazja i warto oczywiście ją wykorzystać.
E, tak. <clears throat> Tu mamy hossę, rok dwa tysiące siedemnasty, szczyt, później tu łapiemy dołek w dwa tysiące osiemnastym, e, czyli od hossy do dołka mamy rok, później mamy, e, jeszcze rok konsolidacji i później dwa lata wzrostów dotąd. Tak. E, poprzedni cykl był taki sam, musielibyśmy go tu gdzieś znaleźć. To były bardzo małe ceny, także, także tak to tu wtedy wyglądało, nie? I tu było tak samo. Tu była hossa dwa tysiące trzynasty, później tu był spadek, tu w ciągu roku mieliśmy dołek, yy, i później <clears throat> yy, rok, rok konsolidacji, dwa lata wzrostów i widać, gdzie ta cena później poszybowała, tak? Czyli, czyli na, nasza cykliczność to się nazywa, tak? Cykliczność w tym rynku. Yy, czyli tak, tak to właśnie widać. Od, od szczytu do następnego szczytu mamy cztery, cztery lata, tak? Czyli, yy, teraz, yy, od tamtego szczytu rok jesteśmy w dołku, teraz mamy ten szczyt, rok, jesteśmy tutaj w dołku i to jest właśnie najlepszy moment na to, żeby zacząć zastanawiać się, myśleć, yy, o kryptowalutach i dokonywać jakichś zakupów, tak? Bo, <clears throat> bo jeśli prześpimy ten fajny tu moment, no to później już ceny nam zaczynają tutaj wzrastać. Gdzieś później będziemy zobaczy, zobaczymy okolice, e, szczytu, czy na przykład zobaczymy, że cena już od, od tego dołka wzrosła już gdzieś razy dwa przy trzydziestu tysiącach. I wtedy może być już, e, gorsze decyzje, ponieważ jeśli ktoś nie jest doświadczony, to będzie gdzieś wchodził tutaj po drodze, gdzieś dostaniemy jakąś korektę większą, spadniemy o jakieś trzydzieści do czterdziestu procent, e, i wtedy, wtedy będzie panika właśnie, co się dzieje, czy, czy, czy to już koniec Bitcoina, czy wychodzić, czy zostawać jeszcze. E, no także, tak jak mówię, no, najlepszy moment na wchodzenie jest, jest tutaj, tak jak widać po ostatniej hossie, a nie gdzieś w okolicach tutaj, tutaj czy tutaj, gdzie już będziemy kończyć i praktycznie wszyscy wychodzą, tak? E, warto, warto właśnie, e, spojrzeć na tą cykliczność czteroletnią i jeśli mamy rok od, od, od szczytu, to warto już, już cokolwiek robić zakupy i wchodzić w ten rynek, tak?
Na pewno warto też uważać, bo nikt, nikt nie ma oczywiście szklanej kuli i nie jest powiedziane, że to jest już tutaj dołek cenowy, może to tutaj jeszcze spaść i tak dalej, ale warto, warto po prostu być świadomym, w jakim, w jakim okresie rynku jesteśmy i że mimo to, że na przykład kupimy gdzieś tutaj w tych okolicach, spadniemy gdzieś do tych okolic, to względem czasu po prostu i tak będziemy w bardzo dobrym miejscu, nie? Bo jeśli cena nam wyskoczy gdzieś w te rejony, no to po prostu wiadomo, że tu ruch od tego miejsca do tego będzie, będzie dosyć duży, ale na przestrzeni y, tych lat y, trzech, które, które gdzieś tam mniej więcej y, liczymy na to, że po prostu za trzy lata się y, pokaże górka kolejna na, na Bitcoinie, y, no to czy go kupimy po szesnaście czy po trzynaście, no to i tak jak jeśli sprzedamy go później gdzieś przy, no nie chcę teraz rzucać jakiejś ceny, <clears throat> bo to wszystko się okaże, zobaczymy, jak rynek zareaguje, ale chociażby nawet sprzedać go przy poprzednim szczycie, czyli przy sześćdziesięciu dziewięciu, siedemdziesięciu tysiącach, no to z dwudziestu na siedemdziesiąt jest, jest różnica, nie? Czy, czy przy siedemnastu, czy przy trzynastu, to <clears throat> nie ma za, za, za dużej różnicy, jeśli i tak <laughs> liczymy duże prawdopodobieństwo jest, że sprzedamy go drożej. Tylko że po prostu jest potrzebna cierpliwość i wyczekanie, wyczekanie tych <clears throat> kolejnych dwóch, trzech lat, tak? Także to było, to było to, co chciałem Wam powiedzieć, że po prostu teraz mamy okazję, która pojawia się co cztery lata, tak? Warto sobie to właśnie uświadomić, że, że następną właśnie taką okazję możemy mieć dopiero za cztery lata, nie? Że, że to jest dosyć długi okres czasu i, i tak jak pokazywałem, taką okazję mieliśmy tutaj cztery lata temu. I, i właśnie teraz doczekaliśmy się kolejnej takiej okazji. Dlatego warto się zastanowić, ułożyć sobie jakiś plan pod to i po prostu, y, jeśli ktoś jest zainteresowany kryptowalutami, to właśnie w tym momencie, a nie później, jeśli jak będziemy dobijać do szczytów, czy zacznie się euforia i, i wszyscy będą dookoła trąbić, że Bitcoin pójdzie do miliona i tak dalej. No wtedy to nie są najlepsze czasy na inwestowanie. To by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli ta seria w ogóle zakupów i, i wplecienia w to jakieś tam wiedzy i informacji ciekawych Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzu. Możecie oczywiście napisać obojętnie co w komentarzu, byleby podbić trochę filmik <clears throat> i pomóc mi trochę w podbiciu właśnie tego filmiku, za co będę bardzo wdzięczny. Także do zobaczenia w kolejnych filmikach. Jeszcze raz dzięki wielkie za obejrzenie. Pozdrawiam. Cześć.